Nikt nie podbił przewodniczącą pieczą, nie.
Telefonicznie. Panie starosto, proszę, panie starosto, ale przepraszam, panie starosto.
Ale proszę mnie wypuścić, ja chcę dać boksera, dlaczego pani mnie zatrzymuje siłą? Dlaczego mnie pani siłą zatrzymuje?
Jak taka skromna kobieta tam.
Proszę mnie nie zatrzymywać siłą.
Panie starosto, czy mogę prosić o...
Proszę. Proszę panią, zaraz spokojnie wszystko pani dostanie, proszę mnie nie zatrzymywać, proszę mną nie szarpać.
Dotarły mnie słuchy, że ktoś użył mojej pieczątki.
Proszę panią, źle pani dotarły słuchy, nikt nie użył pani pieczątki.
Na pewno? Jest pan pewny?
Proszę panią,
I potwierdził?
ja bardzo panią proszę, aby pani nie używała nieprawdy, bo pani cały czas mówi nieprawdę. Bardzo proszę skserować to raz.
Czy mogę zobaczyć oryginał?
Ale nie proszę zaraz skserować, zaraz pani koleżankę.
Chciałabym zobaczyć oryginał. Panie starosto, czy mogę prosić?
Ale niech pani to da, musimy to skserować.
Ale czy to jest dokument dostępny dla
Ale to jest mój dokument!
Ale zaraz pani dostanie ksero.
przewodniczącej Rady? Panie starosto, niech pan zacznie zachowywać się normalnie.
Proszę.
To jest dokument dla pani tej przewodniczącej.
Przewodnicząca, użyto mojej pieczątki
Proszę
Proszę bardzo, jest
na...
zobaczyć.
pieczątka przewodniczącej Rady Powiatu, pani
No.
Tak.
Małgorzaty Matusiak.
Tak, ale nie ma podpisu.
Czy pani tą pieczątkę przybijała tutaj?
Absolutnie nie.
A kto przybijał, panie starosto, tą pieczątkę?
Prawdopodobnie przybiła pani Ewa Pietrzak, z tego co...
A czy miała do tego prawo?
To proszę zapytać panią.
Nie miała prawa.
No to chyba pan wie jako starosta.
<laughs> Jak?
A kto jej wydał tą pieczątkę?
Proszę panią, proszę pana, proszę pana.
A kto wydał tą pieczątkę pani Ewie Pietrzak?
I proszę zobaczyć data.
Proszę panią Pietrzak.
Dnia
Może pan powiedzieć?
Ja panu powiem wszystko, tylko...
31 lipca.
Ale niech pan zobaczy, jest data 31.
Dobrze.
31 lipca.
31 lipca, no ludzie.
Kto dokonał zmiany?
No, kto dokonał zmiany? Na jakiej podstawie?
A pan mi zarzuca.
Że poprawiam.
Wiceprzewodniczący Rady Powiatu Budas Łukasz.
Data jest 31, proszę zobaczyć, pan po prostu manipuluje
Ale zaraz.
Proszę.
dokumentami,
Ale co pan...
Proszę, do gabinetu.
jak panu pasuje.
Może do mnie, jeżeli, bo nie chcę do pana
Ale
No właśnie.
starosty.
proszę tutaj wejść.
Tak,
Wejdźmy pan.
Proszę wejść tu.
bardzo proszę.
Pani Ewo, bardzo pani proszę. Pani Asiu, proszę też ze mną wejść, żeby było jasno.
A jaka jest data, pani przewodnicząca?
Proszę.
31.
Boże.
Czyli pan manipuluje dokumentami.
Uchwała numer Rady Powiatu Trzebnickiego z dnia 31.
Tu jest 31, tam jest 29, zarzuca pan, że jest 29.
Ale pan nie wie, co pan mówi. Proszę pana.
Proszę mi tamte pismo też przedłożyć.
Ja wiem doskonale.
Ale pan nie wie, ale spokojnie, niech pani mi to da, zaraz pani skseruje to, niech się pani ze mną nie szarpie. Ja chcę zapytać, tak, proszę pana, zrobi pan, proszę, niech pan, zaraz będziecie mieli ksero, wszystko, po co pani szarpie mną dokumentami, po
Dobrze, proszę bardzo pokazać. Okej, może pan...
Pan puści.
co pan mówi nieprawdę?
Jak nie?
Pani Ewo, bardzo panią proszę mi powiedzieć, czy kto przybił tą pieczątkę, chodzi to o uchwały z dnia 31 lipca w sprawie zmiany budżetu powiatu trzebnickiego na 2015 rok. To są uchwały bez tak zwanych schetynówek, czyli to są uchwały bez fałszywej tutaj zmiany, którą próbowało się włożyć.
Pani Ewo, kto użył pieczątki pani przewodniczącej
Ale ja rozmawiam.
Przewodniczącej Rady.
Małgorzaty Matusiak? On tak owija troszeczkę, nieskładnie mówi.
Czy pani wie, kto to przybił, tą pieczątkę? Bo to jest to, co podpisał wiceprzewodniczący, bo tu jest napisane wiceprzewodniczący Rady Powiatu Łukasz
Kto użył pieczątki pani przewodniczącej?
Na projekcie uchwały, która to jest projekt, bo to nie jest uchwała podjęta.
Budas. Proszę po razie skserować.
Ktoś użył pieczątki pani przewodniczącej Małgorzaty Matusiak.
Raz, tylko raz.
Czy pani może powiedzieć, kto przybił tą pieczątkę?
Bo ja nie wiem.
Ja nie.
Bo to dostałem z biura rady i to jest, ale tam jest bez podpisu.
Kto się posłużył pieczątką przewodniczącej?
Ale ja powiem zaraz, ja panu wyjaśnię. Bo pani Matusiak mówi nieprawdę.
Mhm. Na dokumencie widzimy pieczątkę, prawda?
Zostało to... Proszę posłuchać, ale niech pan mi nie przerywa, bo pan widzi, ale niech pan nie przerywa.
Ale proszę odpowiedzieć na proste pytanie. Kto przybił pieczątkę?
Proszę pana, już panu tłumaczę.
Kto się posłużył pieczątką pani Małgorzaty Matusiak? Proste pytanie.
Niech pan posłucha, co ja do pana mówię.
No bardzo proszę.
No ale proszę wyjaśnić logicznie, no i wystarczy, nie?
Proste pytanie, kto użył tej pieczątki?
Proszę państwa. Proszę państwa.
Bo pani Małgorzata twierdzi, że nie użyła, tak?
Proszę państwa.
Absolutnie nie.
Proszę państwa.
Na projekcie uchwały złożonej przez...
Ten projekt uchwały, który został złożony przez panią Matusiak, zawiera naruszenie prawa.
Ale panie starosto, my nie o to pytamy.
I teraz, proszę pana, tamte i sąd też, prokurator
Nie o to pytamy. Pytamy się o to,
Jeżeli
Też i sąd, i
też.
ma
panie starosto,
prokurator.
I proszę państwa, natomiast projekty uchwał, zgodnie z opinią prawnika, uchwały, które zostały podjęte, to zostały podjęte uchwały przygotowane przez zarząd.
pytamy o to, kto użył tej pieczątki. Dobrze, panie starosto,
Przez zarząd,
Ale my wiemy.
ale my nie o to pytamy, panie starosto.
czyli nie zostały uchwały przyjęte te przedstawione przez panią Matusiak.
Panie starosto, ale pytanie jest proste. Kto użył pieczątki pani przewodniczącej?
W związku z tym zostały te uchwały przekazane do biura rady z prośbą o podpisanie tych uchwał.
Dobrze, i kto przybił tą pieczątkę?
I teraz, proszę pana, nie wiem, z prośbą o podpisanie tych uchwał przez panią Matusiak. Pani Matusiak została poproszona przez pracownika biura rady o podpisanie i odmówiła podpisu. Odmówiła, powiedziała, że tam nie podpisze, ale czy przybiła to pani Matusiak, czy przybił to pracownik biura rady, nie wiem tego, ale została poproszona, ja tego nie miałem dostępu, nie mam dostępu do pieczątek i pani Matusiak, nie wiem kto przybił, natomiast odmówiła podpisu. W związku z tym, że odmówiła podpisu pani Matusiak, podpisał te...
To pan, panie starosto, nie wie, kto używa pieczątek przewodniczącej? Przecież pieczątki są zamknięte.
Ale proszę zapytać pani przewodniczącej, ale
Przecież pieczątki są zamknięte. Pan ma klucze.
pani przewodnicząca ma klucze, nie ja. Ja nie miałem kluczy wtedy.
Nie pani przewodnicząca kluczy nie ma.
Odmówiłaś podpisania?
To
Ale rozumie pan, że ja też klucz nie mam.
Co widzieliśmy na ostatnim filmie, prawda?
Ale proszę pana, czy rozumie pan, że jestem...
Czy ty odmówiłaś podpisania jakichkolwiek uchwał?
Podpisałam uchwałę w obecności pani Ewy. Podjętą uchwałę podpisałam, pani była świadkiem.
tą, którą pani przewodnicząca przyniosła, tak.
Tak, przyniosła, tak.
Czyli żadnych innych uchwał czy projektów pani przewodnicząca nie podpisywała, w tym tej, którą tutaj widzimy.
Ja tylko widziałam tą uchwałę, którą przyniosła ze sobą pani przewodnicząca i tą uchwałę.
I tylko tą podpisała, prawda?
Tak.
Rozumiem. A pani nie wie, kto tych pieczątek mógł użyć?
Nie.
No myślę, że dyskusja już bezprzedmiotowa. Zejdźmy na dół, bo to nie ma sensu.